I ona ledwo żyje, ledwo stoi na nogach, ponieważ, nie wiem, jedno dziecko jej nie spało, drugie dziecko jej wyje, trzecie dziecko po prostu i czwarte dziecko, a ona jest z nimi wszystkimi sama i słyszy, kochana, to wszystko jest w twojej głowie. A ona w głowie ma po prostu jeden wielki rozpiernicz.
A powiedz mi, bo jesteś tak naprawdę w showbiznesie 2 lata, a osiągnąłeś niesamowicie dużo i w takich różnych obszarach cię widzimy i cały czas właśnie pojawiają się te kolejne projekty, kolejne wyzwania. Powiedz mi, kiedy w twojej głowie w ogóle pojawił się taki pomysł, żeby spróbować z showbiznesem, zrobić ten pierwszy krok? Co było taką motywacją?
Wiesz co, motywacją było to, że albo się wyprowadzę z Polski, bo byłem w bardzo niefajnym momencie mojego życia, wiesz, bo no z jednej, no pracowałem jako fryzjer, pracowałem jako trener, byłem naprawdę w sobie, jeszcze miałem takie ostatnie pokłady mojego, wiesz co, no powiem szczerze, błędy młodości, błędy takie, których, znaczy błędy, no ja robię zazwyczaj zanim pomyślę, <laughs> więc dużo takich rzeczy było, które rzuciłem się na głęboką wodę, jeżeli chodzi o kupno mieszkania, wiesz, miałem 23 lata, 23 lata chłopak, który bez pomocy ze strony rodziców, moja mama mi troszeczkę pomagała, no nagle targa się na to, żeby sobie po prostu kupić mieszkanie w Warszawie, bo
No ale to co było niefajnego? No, można by powiedzieć, że byłeś właśnie bardzo odpowiedzialny i dojrzały.
byłem, kurczę, wiesz, dzisiaj patrzę na to, że to była super decyzja, bo ja jednak, wiesz, ja mam to trochę tak, ja się boję, ale robię. Boję się, no zresztą jakbym się nie bał, to byłbym szaleńcem, no uważam, że strach nie jest niczym złym, ale ja to robię, wiesz, i ten jakby trochę strach nawet, on mnie popycha do działania, on mnie popycha do kolejnych działań. I wiesz co, ciężko mi jednoznacznie odpowiedzieć na to twoje pytanie, kiedy jakby tego zapragnąłem, dlatego że jak to zaczęło się dziać, to ja w ogóle, wiesz co, ja w ogóle nie wiedziałem, co się dzieje. No, wiesz, nagle propozycje kontraktów reklamowych, nagle, no mój Instagram urósł naprawdę, no zaraz będzie tam pół miliona osób, pół miliona prawdziwych ludzi, bo ja nie mam kupionego ani jednego lajka. Ja mam ludzi, którzy codziennie praktycznie na Instastory wchodzi 100 tysięcy osób, ludzi, którzy piszą mi, qczaj, zaczynam z tobą dzień, może cię nie znam, ale naprawdę dajesz mi coś fajnego.
Zaczynamy od porannego zapierdalania do roboty. Woo! Idziesz! Pogoda nie jest ważna! Ważne jest to, co masz w dupie. A pamiętaj, w dupie możesz mieć wszystko!
To są faceci, którzy piszą do mnie, Qczaj, jak się nazywał ten stanik, który ostatnio tam promowałeś z dziewczynami odnośnie tego, żeby dziewczyny w dobrych stanikach ćwiczyły, bo moja ukochanka ma urodziny, chce jej kupić. To jest dla mnie, słuchaj, to jest dla mnie magia, naprawdę, bo to świadczy o tym, że poza tym całym, tym wszystkim, w czym żyjemy, o czym nam przypominają bardzo często, tak, że jesteśmy hejtującym krajem i w ogóle takim złym i niedobrym, jest tylu ludzi, którzy chcą się ukochać, którzy mają swoje problemy, ale mimo tego jakby chcą o siebie walczyć, więc wiesz, to ciężko jest mi, ja to chciałem, ja tak naprawdę to było dla mnie takim przerywnikiem do tego, żeby coś jeszcze zrobić. Wiesz, ja złapałem za telefon, ja mówię, nie, no szlag mnie trafi, bo siedzę, robię włosy, okej, lubię to robić, bo sprawiam tym przyjemność dziewczynom, które przychodzą, wychodzą piękniejsze, piszą do dnia dzisiejszego: Qczajku, dziękuję ci za to, bo mnie zmotywowałeś. Ja ich na fotelu siedziała, ja jej motywowałem do tego, żeby ćwiczyły, nie? Bo ja wracałem ze swojego treningu, one mówią, Boże, że tobie się chce na przykład po tym, jak stoisz cały dzień, lecieć jeszcze na trening i jeszcze trenować ludzi, bo robiłem dwie prace tak naprawdę, żeby po prostu jakoś no, wyjść z tych problemów, które miałem. I to było takie coś, że bardzo potrzebowałem zrobić coś jeszcze. Takiego, żeby było, żeby to był taki bodziec dodatkowy, wiesz, taki do działania, bo mówię, albo coś zrobię, albo się wyprowadzam z Polski. I to było naprawdę takie coś, że okej, łapię za telefon. I co mnie wkurza, co mnie denerwuje, to właśnie wtedy mnie wkurza ta presja fitnessu, to, że po prostu, kurde, ludzie normalni mają problemy, że to nie jest wszystko takie kolorowe jak na Instagramie i to nie jest takie jednowymiarowe, że po prostu, wiesz, powiesz nagle do kobiety, a kochana, nie masz żadnych problemów, twoje ciało może więcej, jeżeli ona nagle ma czwórkę dzieci, jak w przypadku na przykład mojej siostry, i ona ledwo żyje, ledwo stoi na nogach, ponieważ, nie wiem, jedno dziecko jej nie spało, drugie dziecko jej wyje, trzecie dziecko po prostu i czwarte dziecko, a ona jest z nimi wszystkimi sama i słyszy, kochana, to wszystko jest w twojej głowie, a ona w głowie ma po prostu jeden wielki rozpiernicz, bo jest tak zmęczona. Więc w tym momencie uważam, że zamiast ją oceniać, bo nie mam prawa do tego, podchodzę do niej, ukochuję ją i próbuję stworzyć dla niej chociaż 10 minut. Ja na przykład bardzo często robię takie treningi po 10 minut, czy po 6 minut, żeby po prostu miały te dziewczyny nawet, weź sobie i piszą do mnie, nawet Qczajku, jak dziecko śpi akurat, dziękuję ci za to, bo te 10 minut mnie po prostu lepiej się po prostu czuję.
I nie myśl o niczym. Zapomnij o dzieciach. To, co się drze z drugiego pokoju, to tylko mewy nadmorskie.
To było to, co chciałem. Nie to, żeby wejść do show biznesu, bo to nie... I dlatego to się udało, wiesz? Ja myślę, że dlatego, że ja miałem zupełnie inne powody do tego, żeby to robić. Dlatego do Tańca z Gwiazdami jak poszedłem, to też nie było dlatego, że o Jezu, nagle się pojawię w Tańcu z Gwiazdami, tylko pomyślałem sobie, kurde, no wiele takich Halinek ogląda to trochę, wiesz, starszych, no to może Halinki jak mnie zobaczą, akurat może wejdą, może poćwiczą. Słuchaj, tak się stało, bo pisały dziewczyny, kiedy już byłem naprawdę taki trochę zmęczony tym i pisałem, słuchajcie, a jeszcze jak odpadłem tam w szóstym odcinku, napisałem, że no dużo mi z tego dało, ale że... I to mi dziewczyny pisały, qczaj, dobrze, że byłeś. Dobrze, że byłeś, bo dzięki tobie nie poznałabym cię, gdyby nie ten program, więc no ja to po prostu, powiem ci, robiłem od serca i myślę, że właśnie dlatego to wyszło.
A słuchaj, bo jak tak patrzę na ciebie, jesteś niesamowicie taką energetyczną osobą, pozytywną, ale ja nie wierzę, że ty nie masz gorszych dni. Musisz pewnie takie mieć. Jak sobie wtedy z tym radzisz?
Kochana, ja mam... <laughs> Ja to jak, słuchaj, robię coś, to na 100% i jak robię coś dobrego i to robię na 100%, jak robię coś złego, to na 100%. Słuchaj, ja mam, jak u mnie poranki wyglądają tak, że nie chciałabyś mnie widzieć, <laughs> naprawdę. Ja się muszę przekonywać do tego, że jest dobrze. Wiesz, ja jestem sową, więc bardzo często pracuję w nocy. Kiedyś próbowałem się tego, znaczy jak szykowałem się na przykład do zawodów, kiedy musiałem o 6:30 wstawać rano na trening, szedłem, słuchaj, bo miałem swój cel. Oczywiście dzisiaj, kiedy mam na przykład czasami do późnej nocy pracę, a muszę też wstawać rano, no jakby nie to, że nie mam wyjścia, ale to jest też coś, co daje mi, sprawia mi radość. Czasami jestem po prostu zmęczony. Wróciłem z kilkudniowego kampu z moimi dziewczynami, 30 dziewczyn, którym oddałem naprawdę całego siebie i dopiero jestem drugi dzień w Warszawie z powrotem i powiem ci szczerze, że miałem 2 dni takie, że wlokłem się po domu po prostu, kolokwialnie mówiąc, jak smród po gaciach, bo byłem zmęczony, czułem, że mam, po prostu jestem wyżuty z emocji i ja sobie na to pozwalam. To jest coś, co też chcę przekazywać ludziom, że pozwalajcie sobie też na to. Oczywiście to nie jest coś, to nie ma być stan, który ty będziesz w ogóle, wiesz, permanentny, który sobie przejmiesz i będziesz tak, bo jaka jestem zdołowana.
Rozkoszować się rozpaczą, tak?
Nie, pobądź w tym, pozwól temu przejść, pozwól sobie na to zmęczenie, a potem wróć, wiesz, to jest to, co ja też powtarzam, to jest kolejne moje hasło, ino wytrwaj, bo to, że usiądziesz, najgorzej jest wracać, nie zaczynać, wracać, bo zaczynać oczywiście się przygotowujesz, Dobra, mamy lipiec. Od przyszłego roku zacznę ćwiczyć. No, może być i tak. No bo 2 dni, dobra, grill, spotkanie z koleżanką, pół tortu zeżarłam, dobra, w przyszłym roku poćwiczę, jeszcze Wigilia po drodze, nie, dobra. Właśnie, dokładnie. A ja uczę jakby tego powracania, że okej, 2 dni, trudno, pożarłaś, pojadłaś, popiłaś, trudno, bo czasami tak mi się, wiesz, zwierzają, nie, że ona po prostu kończy. A ja mówię, Halinka, Grażynka, wstawaj, idź dzisiaj, popraw sobie humor, pobiegaj, zobacz, jak się fajnie poczujesz, nawet tym krokiem sobie wrócisz, już jutro będzie ci łatwiej, więc pozwalam sobie na to, żeby mieć doła, pozwalam sobie na to, żeby czasami odpuścić trening, ale właśnie to jest coś, co dzięki czemu jestem cały czas jakby i ćwiczę, i się zdrowo odżywiam, że po prostu wracam do tego.
Popatrz se w lustro na tego człowieka, co w życiu przeseł nie jedno, a zyje. <laughs> Jezus Mario. I zyj! Bo zaraz cię może szlak trafić.
Zastanawiam się, skąd właśnie u ciebie biorą się te takie fajne teksty. No, ukochaj się chociażby, prawda? Bardzo fajne, ale jeszcze powiem ci, rozbawiła mnie bardzo taka historia. Ty opowiadałeś, że rozmawiasz z Grażyną, która ci mówi, że po ciąży nie wróciła do formy, urodziła syna, w ogóle czuje się beznadziejnie, a ty mówisz do niej: Grażyna, jak ty się czujesz beznadziejnie? Syna urodziłaś, daj sobie czas, ale ja nie mam czasu, bo za 2 tygodnie mój syn się żeni.
Tak, ale to jest super, możecie to puścić, bo to jest genialne. Dokładnie.
Qczaj, nienawidzę się. Urodziłam syna, przytyłam i w ogóle nie mogę wrócić do siebie po tej ciąży. Ja mówię, Grażyna, ty się nienawidzisz? Ja mówię, kobieto, urodziłaś syna, jesteś matką, daj sobie czas. Ona mówi, kurwa, nie mam czasu, bo za 2 tygodnie syn się żeni.
I naprawdę z takimi kobietami masz do czynienia?
Słuchaj, wiesz co, ja jak czasami rozmawiam z ludźmi, mimo tego, że bardzo dużo mówię, to bardzo rejestruję, wiesz, mój mózg jakoś ma tak, że bardzo dużo czasami dziewczyny się dziwią, że pamiętam imiona ich, ale jeszcze czasami ich dzieci, ich mężów, więc mam tak, że gdzieś tam mój mózg sobie to koduje. I to jest tak, że na pomysł z tą Grażyną stoję sobie naprawdę pod prysznicem i sobie jakby nagle przypominałem rozmowę z jedną z moich koleżanek, naprawdę, która po prostu <laughs> coś tam gadamy, gadamy, no i nagle ja mówię, Boże, qczaj, no nie mogę po prostu wrócić do siebie po tej ciąży. A ja nagle sobie, ja mówię, ale to wrócisz, ja mówię, masz czas, nie? I nagle sobie tak w głowie myślę, ale czy twój syn nie zdawał w tym roku matury?
I powiem ci, że dokładnie tak było. A ona, no tak, tak, tak. Ja mówię, nie no, nie wierzę. I to mi się jakby urodziło w tym momencie, bo to są historie, które się tam gdzieś tam dzieją wokół nas. Myślę, że sposób też mojego przekazania to jest życie.
Czyli jednak życie to
Życie jest, uważam, najlepszym reżyserem i naprawdę najśmieszniejsze sytuacje pokazuje. I też się cieszę, no bo jakby to powoduje, że ci ludzie naprawdę się właśnie uśmiechną, że im się coś tam zachce więcej. Ja tak jak mówię, ja też nie mam takiej potrzeby, żeby kogoś na siłę zmuszać, nie wiem, do ćwiczenia, ale weź coś sobie zrób dla siebie i to już będzie naprawdę, naprawdę super.
A ty, co ty w najbliższym czasie zrobisz dla siebie?
Ja w najbliższym czasie, za miesiąc lecę na wakacje. Lecę na wakacje, moje wymarzone wakacje, takie podczas których mój mózg będzie odpoczywał, bo ja mam zazwyczaj tak, że jak lecę do jakiegoś miasta, to w ogóle kocham przebywać, wiesz, ludzi oglądać, siedzieć sobie przy stoliku, chodzić po uliczkach. To są w ogóle takie moje najulubieńsze, taki sposób spędzania czasu, taki żywy, nie? Biegać w ogóle.
Zdradź, dokąd jedziesz.
A lecę po prostu na takie no, wysepki daleko, daleko. Wyspa, na której mieści się tylko hotel i w zasadzie no, to jest moje marzenie było zawsze i cieszę się, że je spełniam i mogę powiedzieć z dumą, kurczę, że to było moje marzenie, bo kiedyś, poczekaj, to ci jeszcze tylko powiem tytułem wstępu, że przez to, że pochodzę no, z dosyć biednej rodziny, zawsze miałem taki problem z tym, żeby mówić o rzeczach takich fajnych, które się wydarzają w moim życiu, wiesz, bo myślę, że wielu ludzi, którzy mnie będzie oglądać, to też to ma. I że nagle jak zaczynają coś im się udawać, to mają trochę takie poczucie winy, że inni mogą mieć gorzej, wiesz? I ja też namawiam do tego, żeby tak nie mieć. I ja dzisiaj mogę z dumą powiedzieć, że lecę na Malediwy i się bardzo z tego cieszę, bo zawsze o tym marzyłem, o tym, żeby tak polecieć sobie tam.
Ale wiesz, jaka jest teraz moda, że jak się leci na Malediwy, to trzeba się dobrze sfotografować.
Naprawdę?
I wrzucać to na Instagram.
A nie wiedziałem. Ja nawet, wiesz co, powiem ci szczerze, nawet nie miałem w planach, chociaż na pewno moje ukochanki się będą pytać, gdzie jesteś. Nawet nie miałem zamiaru robić tej pineski, żeby się przypinać, gdzie jestem. Natomiast, wiesz co, ja też mogę być z nimi szczery i to jest fajne, że mogę im powiedzieć szczerze. One wiedzą, jak ciężko na to wszystko pracuję i naprawdę no, bardzo się cieszę. Więc to będzie taki moment, który zrobię dla siebie, bo teraz no naprawdę zbliża się też taki bardzo pracowity okres, więc no cieszę się, że...
Qczaj, to życzę ci wspaniałych wakacji, no i życzę oczywiście sukcesu w filmie Fighter, żeby się wszyscy zachwycili, żeby tych propozycji było coraz więcej.
Wiesz co, powiem ci, że w ogóle to jeszcze tak właśnie mówiąc o filmie Fighter, to też jest w ogóle taka fajna To Ino wytrwaj do tego naprawdę rewelacyjnie pasuje, bo myśmy ten film robili bardzo długo, bo prace nad filmem zostały przerwane, co zresztą jakby mówione jest oficjalnie, że tam były dużo problemów po drodze. I ten film ma takie dla mnie znaczenie nie tylko właśnie to, że sobie w nim wystąpiłem, tylko takie, jacy ludzie przy tym pracowali. Naprawdę, tacy, którzy się tak potrafili w pewnym momencie zgrać, żeby powiedzieć, dobra, wracamy do tego, warto dla samego tego, że chcielibyśmy to zrobić, bo było nam fajnie na planie. Konrad Maksymilian, reżyser, który jest naprawdę cudownym człowiekiem i życzę mu, żeby naprawdę zrobił jeszcze nie jeden film. Moje ukochanki na pewno po prostu pójdą ze swoimi ukochańcami na ten film. Ja się śmieję, że każdy coś dla siebie znajdzie w tym filmie, bo ukochanki będą mieć Piotrusia Stramowskiego, będą se tam patrzyły na jego torsy gołe. Mnie ubrali, słuchajcie, mnie ubrali. Reżyser stwierdził, że zawsze tam epatuje gołą klatą, to tym razem mnie ubiorą.
Może bał się konkurencji dla Piotra Stramowskiego.
Kto wie, kto wie. Wiesz co, no cieszę się, bo ktoś mnie zobaczył też inaczej, dokładnie ubranego. <laughs> Więc ja się cieszę, bo tutaj ukochanki będą mieć tą, czy tam Mikołaj Roznerski tak samo, no wygląda bardzo dobrze. A panowie będą se mogli popatrzeć na tak zwane mordobicie, więc generalnie, no i to właśnie Ino wytrwaj idealnie pasuje do tego, żeby naprawdę walczyć o swoje marzenia, bo no to tak jak mówię, to nie jest tylko film, też napisałem to w poście o mordobiciu, to jest film naprawdę z fajną, kurczę, fajnym przesłaniem i jestem dumny z tego, że jestem w tym projekcie. Bardzo.
Tak naprawdę jesteśmy już po rozmowie i powiem wam, że ona naprawdę wyszła nam świetnie. Zrobimy z tego 2 odcinki. Oglądajcie moje Instastory, to będę informowała, kiedy będą na kanale Wąsikowska SE.
To nie była tylko moja zasługa. Ja tu siedziałem i mówiłem.
Dziękuję.